Siemanko, z tej strony Drafthree. To nasz kolejny odcinek z gry pod tytułem Slime Rancher. Poza odcinkiem sobie trochę zarobiłem i kupiłem taki ulepszenie do klubu siedem, czy jakoś tak. Ale dzisiaj mam plan zrobić coś innego. Dodajmy te marchewki do silosa. O. Mam już kilka marchewek w silosie. Bardzo dobrze. Mam je do silosa i kurczaki też. Dzisiaj pokażę wam, jak odblokować dżunglę bez kluczyka. Ale trzeba mieć odblokowany jetpack i dużo energii. No bo tam trzeba polecieć jetpackiem. I też spróbujemy znaleźć w dżungli Twinkle Slime'a. No jak pamiętajcie, to w Indigo Quarry, do, w wejściu do Indigo Quarry znaleźliśmy Twinkle Slime, odblokował nam portal. Ten portal powinien być, zostać już na zawsze, ale niestety był jakiś chyba bug gry i zniknął. No, więc w dzisiejszym odcinku sobie odblokujemy dżunglę. Ornament jakiś. Skaczemy. O tak, dobrze. Teraz Drafthree dobrze wyceluj w tego slajma. Będzie trudno, musimy tam teraz polecieć. Dobra, uda nam się. Mamy odblokowaną dżunglę. Tak. Moss Blanket. Poważna nazwa. Hmm. Na razie nie ma Twinkle Slime'a. Podejrzane. Power Core odblokowaliśmy. A najważniejsze, że odblokowaliśmy dżunglę. Okej. Spróbujemy też od razu odblokować ten mapkę. Mapka jest bardzo przydatna w wielu sytuacjach. O.
O, mapka! Tak. Mapa dżungli. Odblokowana. O, tu są jakieś złe slajmy. O nie. O! Miodowy slime. Różowego. O, briar. Briarhena. A briarczyka. Briarczyka duo wyrzucimy. Zobaczymy, czy jak na przykład weźmiemy wodę i klepniemy w... O! Już, o! Jakieś nowe roślinki. Mint mango. Ile rzeczy nowych mamy. Briarhen. Pyk, miodowy slime. Gdzie miodowy slime? O tu! Mam go i tego jeszcze jednego. Chyba zebrałem, ale nie wiem. Okej. Teraz idziemy tu. Kolejny. To już jest chyba wejście do bazy. Nie chcę plorta. Tyle nam tych slime'ów już wystarczy, ale nie będziemy jeszcze wracać. Nie. O, pójdziemy tam. Niebezpiecznie. O! Nowe plorty. Trochę to było niebezpieczne. O! Treasure pot fioletowy. Zium, biegniemy.
Do bazy. Niestety tego Twinkle Slime'a tam nie było. Dobra. No chyba sobie zrobimy nowe połączenie. Jakieś. Tak. Tego slime'a wyrzucimy, no bo nie będzie nam potrzebny. Tak, jest dobrze wyrzucony. O Boże, ile będziemy wyrzucać te slimy tutaj. Pyk. Kolejny. A nie, nie miałem wyrzucać kotów. Tych. O, kamienne koty. O, jeszcze trzy. Tutaj pyk. Ten. To jeszcze ten. Tu jeszcze jeden. I tego wyrzucimy sobie. Tych już nie potrzebujemy. Zrobimy sobie nowe połączenie. Na przykład o. O, mint mango sobie też posadzimy, no bo to chyba jest rzadkie. No tam nie widziałem tego za dużo. To zostawimy. Potrzebujemy jakieś... A! Ogród z burakami był tam. Jest. No kupmy od razu to. I pyk. Mint mango. Weźmy buraki. Dam wam buraczki. Tutaj. Pyk. I też wezmę buraki, no bo buraki są tutaj niepotrzebne teraz. Ile buraków tu było? Pyk. Buraki pójdą do tych slime'ów. A tu są już... No to może do silosa po prostu wrzucimy. Briarhen. Jeszcze jeden burak, macie buraka. Pyk.
Masz Hunter Plorta. O nie, on jest wściekły. Masz kurczaka. O dobra, nie jest już wściekły. Teraz musimy te wszystkie plorty od niego sprzedać, żeby mieć miejsce na nowe. Pyk! czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt. Znowu jest zły? A, no bo on jest nowy. Dobra. Dam im dwa kurczaki. Masz kurczaka? I tutaj jeszcze jeden kurczak będzie. Dobra. Zebraliśmy plorty od tamtych slime'ów. Albo te e, slimy po prostu jak będą głodne, to będą takie złe i będą wybuchały. Są chyba niewidzialne. Okej. Okay. Pyk. Tutaj rock plorty, tabi plorty i hunter plort. Wrzucimy od razu. Mm. Okej, dobra, macie tutaj tutaj slajmiki. Ale te miodowe slajmy śmiesznie wyglądają w ogóle. Chyba pozbędziemy się też tych. Tak. Odblokujmy sobie nowy teren może. Będzie fajnie. O. The Grotto. Pójdziemy tam za chwilę, ale najpierw sprzedamy sobie plorciki. Radioaktywne. Nie radioaktywne, o. Kryształowe. Nie wiem, czemu kryształowych plortów mamy najwięcej. Idealnie pięćdziesiąt. Teraz je sobie sprzedamy. O, za czterdzieści dwa. Pyk, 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 pyk. Sprzedano mam trochę pieniążków. Teraz idziemy do The Grotto. Wszelki wypadek. Albo nie. Idziemy do The Grotto. Zobaczcie, co tam mamy.
Widzę, że ciemno na pewno. O, tam jest jakieś przejście. To idziemy tu. Co my tu możemy znaleźć? Portal do Indigo Quarry. Fajnie. Idziemy szybciej się stawić do Indigo Quarry. Na plusik. Ale przeszliśmy tu po slajmy radioaktywne. Albo nie, najpierw weźmy sobie radioaktywne slajmy, a potem weźmiemy kryształowe. Mam pomysł na dwa połączenia. O ile radioaktywnych. Wystarczy, nawet za dużo ich mamy. Pyk. Lecimy. To sobie to przeczytamy. Od onion. Cebulka po prostu. A gdzie to nas zaprowadzi? A to jest do kryształowych slime'ów. Pyk. Dwa. Trzy. Trzy, cztery. A, tar. Dobra, już nie ma tara. Pyk. Mamy slime, po które przyszliśmy, więc już wracamy do bazy. To tędy. Tak, tędy możemy. Dobra, to biegniemy. Jesteśmy tu, okej. Treasure pod fioletowy. Fajnie, fajnie. No na razie nie mamy możliwości nawet zielonych treasure podów otwierać. To fioletowe. Jak to otwiera?
Ale fajne. To chyba będziemy trzymać slajmy fosfory. Biegniemy. Zium, zium. Y, idziemy po mint mango. Urosło już. To się cieszymy. O, nawet dużo. Okej. Z piętnaście. Więc może być. Ty. Ty masz jedzenie. Jakiś tu jeszcze jest zły. Masz. Nie bądź na mnie zły, slajmie. Co ja ci niby zrobiłem? Wyrzucam twoich krewniaków tutaj. Potrzebuję nowych slime'ów. Wiecie. I pyk. Kolejny. Myślę, że sobie jeszcze odblokujemy laboratorium. No bo dziesięć tysięcy kosztuje tylko. Zabieramy tutaj tego slajma. Jeszcze ten slajmik do wyrzucenia będzie. Pyk.
Ta zagroda na razie będzie pusta. W następnym odcinku ją chyba uzupełnimy. Tak, pozbierajmy sobie na razie plorty. siedem, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt. Plorta. Tak. I teraz kryształowe plorty. trzydzieści, czterdzieści i pięćdziesiąt jeden, więc za dużo. Odblokujemy sobie jeszcze laboratorium i to będzie koniec odcinka. Dobra, jeszcze mało brakuje bardzo. Jeszcze jedna taka partyjka i powinniśmy już mieć odblokowane. Mieć dziesięć tysięcy coinów. Dobra, mamy tu oka oka. Dajmy im do autofeedera tutaj. Chociaż mają. Więc macie to na zapas. Dobra, jeszcze tu te o cebulki i marchewki. Pyk. Mamy tu marcheweczki i cebulki. Tu na razie nic nie mamy już. Tu damy im marcheweczki. Co to za osiągnięcie? Weźmy o te plorciki. Pyk. Prawie bym wrzucił te plorty tam. Prawie dziewięć tysięcy. Kryształowy plort sobie weźmy. Dobra, mamy troszeczkę ich. Cena idzie w górę.
Jeszcze tylko pięćset dwadzieścia osiem monet. Weźmy sobie radioaktywne. Zobaczymy, ile nam wtedy teraz będzie brakować. O. sześćdziesiąt cztery teraz. Trochę Pink Lordów. Okej. Mamy dziesięć tysięcy monet. Jej. Kupujemy laboratorium. Tak. Mhm. Pyk, mamy takie rzeczy tu. No, to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Jeżeli Wam się spodobało, to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, więc na razie, pa!